Cześć, siostra! Szwagierka jak już. Cześć, ciocia! Cześć, ciocia. Wyglądasz elektrycznie. <laughs> Mój ulubiony kaszojad. I Janetka. Karyna. No gdyby nie ja, to byście go nie mieli. Tak? No tego, Brianusza. Gdyby nie ty, to nie miałby tak na imię. Ale niestety. Brianusz, wiesz, że ciocia z twoim tat... Karyna, tyle razy cię prosiłam, nie opowiadaj tej historii, bo on jest jeszcze mały.
Ale o co chodzi?
No miałeś taki wielki łeb. Janeta! Że mama podczas porodu z bólu zemdlała i zanim odzyskała przytomność, to ciocia z tatem dali ci na imię Brianusz. Dzięki mnie masz takie imię. Jak mama się ocknęła, to tata musiał uciekać z miasta. Za to na drugie masz pięknie, bo mama ci dała, tak? No piękne. Franek. Franek przynieś dzbanek. Kto normalny daje dziecku na imię Brianusz, Karyna? Ty po matce masz taką fantazję, mnie pokarało taką teściową. Ale ty jesteś toksyczna, ty przez lata trzymasz taką urazę do mnie. Nie martw się, masz wielki łeb, ale kozackie imię, tak jak ja, Brianusz i Janeta. Zobaczysz, cały świat nas jeszcze pokocha. Masz.